Już trzeci pojedynek dzisiejszej karty.
Panie i panowie, przed nami pojedynek numer trzy gali F S C dziewięć w Rumi, gali współorganizowanej przez Tuko Promotion. Pojedynek półzawodowego M M A w kategorii osiemdziesiąt cztery kilogramy. A w tej walce zobaczymy i zapraszam do oktagonu, do narożnika niebieskiego, reprezentujący Akademię Sportu Walki Biała Podlaska, Szymon Andrusiewicz!
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud.
No kawałek miał do przejechania Szymon Andrusiewicz z Akademii Sportu Walki Bielsko-Biała.
You can have your doubts, not what I'm about. Have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
Zawodnik, który tego doświadczenia wielkiego nie ma w tym amatorskim M M A.
Just tell me that I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just
Póki co jedna walka stoczona na jego koncie. Ona niestety przegrana, więc na pewno będzie tutaj chciał odwrócić losy tego starcia.
Szymon Andrusiewicz! Narożnik niebieski. Jego rywalem w narożniku czerwonym będzie zawodnik reprezentujący Mighty Bulls Gdynia, Patryk Domarus!
No i tak jak Państwo słyszeli, trzecia, trzecia walka i trzeci reprezentant klubu Mighty Bulls Gdynia. Póki co jeden jeden, jeżeli chodzi o starcie Mighty Bulls Gdynia, reszta świata. Zobaczymy, jak to będzie po tym starciu, a Patryk Domarus nieco bardziej doświadczony, z rekordem dwóch wygranych i dwóch przegranych walk. Swoją ostatnią walkę toczył nie tak dawno, bo w lutym na gali Dragon Fight Night i wtedy wygrał przez poddanie z Witoldem Wyrzykowskim. No zobaczymy, mieliśmy już skończenie na punkty. Mieliśmy już skończenie poprzez knockout techniczny. Zobaczymy, czy do tego kompletu w trzeciej walce czeka nas poddanie, czy dołoży kolejne poddanie Patryk Domarus do swojego rekordu.
Kategoria również osiemdziesiąt cztery kilogramy. Także zostajemy w tym samym limicie.
Patryk Domarus, narożnik czerwony. Panie i panowie, sędzią ringowym walki numer trzy będzie Michał Twork.
No i widzimy porównanie obu zawodników. Widzimy wiek podobny, choć nieco starszy Andrusiewicz.
Trzeci pojedynek gali F S C dziewięć w Rumi, gali, której głównym organizatorem jest Papaj Fight Management.
Nieznaczna przewaga jego przeciwnika, jeżeli chodzi o
Szymon Andrusiewicz, Patryk Domarus.
wzrost i zasięg.
Zapraszam zawodników. Zasady zostały wam przedstawione. Chciałbym, żebyście słuchali moich komend, żebyście walczyli fair play. Podajcie sobie ręce i zapraszam zawodników. Gotów! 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 Walk!
Round one, runda pierwsza.
No i już przed nami początek tego starcia. Dobrze zaczął tym high kickiem. Agresywnie od początku. Obaj zawodnicy tutaj
Nie ma badania, jest od razu, od razu akcja. Bardzo mocno zaczął Domarus.
no ruszyli, ruszyli do ataku absolutnie e, od razu obaj zawodnicy, wymieniając się tymi ciosami.
Bardzo mocne kopnięcia prawą nogą ze strony Domarusa, niskie kopnięcia na głowę, średnie kopnięcia. Ogólnie widać, że bardzo, bardzo dużo siły wkłada i w kopnięcia, i w ciosy, tak jak teraz.
No szuka, szuka. No widzimy, tych kopnięć tam faktycznie pojawiło się sporo. E, miałem wrażenie, że po którymś z tych ciosów e, zachwiał się jego rywal. Delikatnie wyrządził na pewno szkody e, w tym pojedynku. No i widzimy piekielnie mocny ten low kick e, na wykroczną nogę Andrusiewicza.
Ole. Superman punch.
No widzimy, że szuka, szuka tutaj e, mocno, mocnych ciosów e, Domarus. Musi oczywiście uważać, bo mam wrażenie, że tam też e, nad jego okiem pojawił się dość mocny ślad po którymś uderzeniu.
No i pytanie, czy Andrusiewicz właśnie będzie szukał e, takich uderzeń kontrujących i czekał na dogodny moment, ale musi uważać, bo e, może tego dogodnego momentu nie doczekać, jeżeli e, będzie tak e, szybko atakował Domarus. No,
Kolejne dobre, mocne trafienie ze strony Domarusa.
no dobra, ta kombinacja ciosów e, z jego strony i po raz kolejny dokłada jeszcze ten low kick, który delikatnie podcina jego przeciwnika. Zejście po nogi ze strony Andrusiewicza, ale bardzo czytelne i wykorzystuje to Domarus świetnie, obijając swojego przeciwnika z góry. I to za chwilkę może być koniec tego pojedynku, jeżeli nie będzie się bronił Andrusiewicz. On tutaj szuka ucieczki, ale mam wrażenie, że tylko pogarsza swoją sytuację, bo za momencik to może skończyć się dosiadem ze strony Domarusa.
Próbuje. Tak, udało mu się uspokoić chociaż na moment ten pojedynek i zostało dziesięć sekund do skończenia pierwszej rundy.
No bardzo szybko nam minęły te trzy minuty tego pierwszego, tej pierwszej odsłony tego pojedynku. Koniec tej pierwszej rundy, ale bardzo moc, dobrą okazję miał już tutaj Domarus, żeby skończyć ten pojedynek w pierwszej rundzie.
Widzimy najlepsze momenty tego, tego starcia.
No zobaczymy, na ile siły też starczy oczywiście Domarusowi, żeby w taki sposób konstruować tę akcję, bo na pewno włożył sporo siły, sporo kondycji w tej pierwszej rundzie w te ataki. No i zobaczymy, jak to przełoży się na jego kondycję, jeżeli chodzi o rundę drugą, czy też rundę trzecią, jeżeli do niej oczywiście dojdzie.
Round two, runda druga.
Gotów, gotów, gotów. Walka!
No i rozpoczynamy drugą rundę tego starcia. Nieco spokojniej teraz zaczęli panowie badawczo w stójce troszkę. Andrusiewicz rusza do ataku, ale też musi uważać na nieco dłuższe ręce swojego przeciwnika.
A teraz prostymi stara się gdzieś wybadać Domarus.
Śmigają tam ciężkie, ciężkie ręce Domarusa.
O, widać, widać, że ważą te ciosy sporo i po raz kolejny będzie miał szansę, żeby skończyć to przed czasem.
Trafia, nie ma obrony ze strony... I koniec, koniec. Sędzia przerywa ten pojedynek.
Koniec, bardzo szybko rozprawił się Patryk Domarus ze swoim przeciwnikiem. W tej drugiej rundzie już absolutnie nie pozostawił tego w rękach sędziów. I oczywiście w tym momencie Mighty Bulls dwa jeden reszta świata.
Tak, Andrusiewicz otworzył się w pewnym momencie, otworzył się na, na akcję zawodnika z Gdyni i na jego niekorzyść został trafiony, poleciał na deski i tam już zawodnik z Gdyni dokończył dzieła, zasypując swojego rywala ciosami. Sędzia przerwał ten pojedynek.
No absolutnie nie miał, nie miał czego szukać tutaj. Już w tym parterze widzimy tutaj, kiedy już poleciał na deski, no to Domaros, Domarowski bardzo pewnie. Domarus ruszył, żeby dobić. O, i widzimy, kiedy już właśnie poleciał Andrusiewicz, no to Domarus błyskawicznie zaczął obijać z góry.
Tak, bardzo przytomne zachowanie e, zawodnika z Gdyni, bo e, podobnie jak było pod koniec e, pierwszego starcia, też e, przyspieszał akcję tak, żeby faktycznie wymusić na sędzie, dać znać sędziemu, że, że czas przerwać ten pojedynek.
No ale widzimy oczywiście respekt po walce obu zawodników, mimo że przegrany Andrusiewicz.
Panie i panowie, kolejny pojedynek gali F S C zakończył się przed czasem, a oficjalny werdykt brzmi następująco. W pięćdziesiątej dziewiątej sekundzie rundy drugiej przez techniczny nokaut zwycięża Patryk Domarus!
No i widzimy oczywiście radość zawodnika ze swoimi kibicami. Zasłużona oczywiście po dobrej walce, jaką dał Domarus.
Tak, myślę, że to było kolejne dobre, mm, kolejny dobry pojedynek na tej gali. E, póki co um, ja, mi ogląda się to bardzo dobrze, mam nadzieję, że Państwu również.
No i widzimy jeszcze najlepsze momenty. Widzimy tutaj, po, po, podobnie jak w tej drugiej walce, e, tutaj również bardzo mocne te kopnięcia, które również, wydaje mi się, mogły mieć wpływ na tę walkę, bo tracił momentami gdzieś równowagę Andrusiewicz po tych kopnięciach, no ale ta oczywiście te ciosy. Zarówno w pierwszej, bo sporo ich przyjął, kiedy, kiedy z góry bił Domarus, jak i w drugiej, no widzimy tutaj. Poleciał na deski i kiedy już zaczął dobijać Domarus, no to można powiedzieć, nie było czego zbierać. Mocne młotki z góry, nie było tutaj aktywnej obrony, no i oczywiście w pełni słuszne przerwane, przerwanie sędziego. No i wygrywa zawodnik Mighty Bulls Gdynia tę walkę. Na pewno bardzo, bardzo dobre zwycięstwo. Będzie mógł być zadowolony po tej walce, wydaje mi się. I nazwisko, które warto śledzić.